Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski Testament. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu,
ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Święta Siostro Faustyno, Święty Janie Pawle II,
módl się za nami. módl się za nami.
Święty Ojcze Pio, Święty Szarbelu, Błogosławiony Michale Sopoćko, Błogosławiony Księże Jerzy,
módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami. Czytanie z dzienniczka Świętej Siostry Faustyny numer 243. Za każde upokorzenie podziękuję Panu Jezusowi, szczególnie pomodlę się za osobę, która dała mi sposobność upokorzenia. Wyniszczać się będę na korzyść dusz, nie liczyć się z żadną ofiarą, ścieląc się pod stopy sióstr jako dywanik, po którym nie tylko mogą chodzić, ale i swoje stopy mogą obcierać. Pod stopami sióstr jest dla mnie miejsce. Będę się o niego starać w praktyce w sposób niedostrzegalny dla oka ludzkiego. Wystarcza, że Bóg widzi.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia mogli osiągnąć Jego chwałę przez Chrystusa Pana naszego. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie.
Ile minut w godzinie, a godzin w wieczności, tylekroć bądź pochwalony Jezus ma miłość.